No, witam was, witam was w kolejnym odcinku mojego let's playa gry XCOM Apocalypse. Ostatnim razem polecieliśmy na misję i niestety misja ta okazała się skupiona wokół jednego wejścia, czego bardzo nie lubię. Dlaczego tego nie lubię? Ponieważ po pierwsze właśnie puściłem osobę, która ma najmniej time unitsów jako pierwszą, a po drugie, no jest to trudny rodzaj wykonywania misji. W związku z czym będę musiał się ostro nagimnastykować, żeby to wyglądało porządnie. Dlatego w chwili obecnej ustawiam wszystkich już, prawda, do szarży. Co to da, czas pokaże. Wy będziecie stać z tyłu, bo wy macie amunicję wybuchową. Okej, a wy? Wy wszyscy jesteście tu, więc się uprasza o podejście regularnie. O, dla wszystkich. Tak, tak, tak. A wy już byliście ruszeni. Strasznie długo biegniesz. No ale okej. Najwyraźniej problem z wyszukiwaniem ścieżki. Weźmy turn end. No i zobaczmy, co się stanie. Multiworma słyszę. Plujkę też, jeśli dobrze słyszę. Ale mogę się mylić. Byłoby dobrze, żeby nie było popera, ale też na to szanse są niewielkie, ponieważ przeważnie są. Okej. I niestety trzeba wejść aż tutaj. W jaki sposób to rozegrać? Teraz brzmi pytanie. Fuck it, robię na pałę. Zobaczymy, co się stanie. No, nie mam lepszego pomysłu. <laughs> Wy jesteście z bronią wybuchową, więc was ruszę na samym końcu. Was trzeba podciągnąć bliżej. Okej. A teraz wy. Szczerze mówiąc, was najchętniej bym trzymał z boku. A teraz wy. I myślę, że tutaj będzie dwóch, a tu będzie jeden. W taki sposób was rozłożę.
Nie do końca mi się podoba, w jaki sposób to wszystko wygląda, ponieważ jeśli teraz wybiegnie Popper, to będzie wesoło, ale no... Przekonamy się niebawem, jak sądzę. Dzień dobry wszystkim. Twoja celność jest fenomenalna, ale chyba właśnie Poppera słyszę. Akceptowalnie, póki co. Chyba że znowu zawiesi się, że tak powiem, przetwarzanie w tle. Już raz mi się tak zdarzyło i mam to nagrane. Wspominałem już, że bardzo lubię muzykę. Pamiętam, że na moim starym 586 ta gra niemiłosiernie lagowała z włączoną muzyką, więc było rozsądnie ją utrzymać wyłączoną. No dobra, no to sprzątanie świata. To jeszcze nie wszyscy, więc będzie więcej przygód. Zobaczmy, co się dzieje tam. Odpowiedź brzmi, tu się nic nie dzieje. Na razie przynajmniej tu się nic nie dzieje. Trochę w dupę miejscu się zatrzymałeś, więc byłoby rozsądnie cię przepuścić. Czyli tak, dwoje z was przejdzie tędy. Ty będziesz szła na górę tu. O. Dobra. I teraz wy. Znaczy wy na samym końcu. Was trzeba ruszyć. To tak. Dwoje z was ruszy tędy. Biblioteka. Aż dziwne, że się tu nie zespawnowali. A przynajmniej mamy nadzieję, że się nie zespawnowali.
W takim wypadku ty będziesz stał tu, a reszta robocików będzie starała się penetrować centrum, bo najprawdopodobniej są gdzieś na górze. Więc będziecie wyglądać tutaj. O. Zobaczmy, co się dzieje z wami. Wy to jeszcze nie dotarliście nawet do końca schodów, więc ustawimy was przy wejściu. Po prostu. I teraz tak, wy. Madziu. Rozstawię was, na środku korytarza was rozstawię. Będziecie dodatkową obstawą w razie, gdyby trzeba było coś wybuchnąć. Nie mam lepszego pomysłu na chwilę obecną. Okej. Niech będzie, zobaczmy, co się stanie. Turn end. Mhm. Oczywiście. Headsuckery. Strasznie słabo. No dobra, to nie było najrozsądniejsze z twojej strony, facet, ale dzięki, że przynajmniej oczyściłeś teren, znaczy oczyściłeś linię strzału dla tych na dole. Shit, jeszcze jeden. A może nie ucieknie za daleko przynajmniej, więc... No niestety uciekł dość daleko. Niedobrze. Jest multiworm na górze, okej. Uciekasz. Shit!
No niestety, Ignusa trzeba będzie wskrzeszać za moment. Więc na szybko zrobię abort, żeby jak najszybciej skończyć tą turę i wczytam tego save'a, bo to nie może tak się skończyć. W żaden sposób. Także pozwolicie, że wczytam turn end. I teraz tak. Wiedząc, że oni się podniosą, czyli tak, z tego i z tamtego się podniosą. Rozsądnie byłoby wejść tu. Tu? Aż trzy. Cholera, do dupy. I nie masz już więcej time unitsów. Okej. No dobra, zobaczymy. Może się nie podniosą, jak będę na nich stał. Dobrze, że mam gości z bronią wybuchową. To sobie z tym multiwormem poradzę, pod warunkiem, że ten go nie zastrzeli. Tak w kolegę strzelać, aj, aj, aj. Ambitne, ale nieskuteczne. Dobra, taki rezultat jeszcze może. Shit! Wojtku, soraczki. Będziesz musiał uciekać, zgaduję. Cywile. No dobra, jesteśmy w nieciekawej, ale. O, nawet nie jest z tobą aż tak źle. No, tyle dobrego. No nie wiem, czy nie rozsądniej byłoby napierdalać po prostu, ale z drugiej strony. Z drugiej strony chyba nie. Dobra, priorytet numer 1. Okej. Priorytet numer 2.
Twoja celność jest godna podziwu, facet. Ciebie nie chcę ruszać, ponieważ brainsuckery wstaną. No dobra, spróbujmy ciebie. Okej. Żyjemy. Tu jest jeszcze jeden delikwent. Jego może zdążę tobą podejść po prostu i go zaorać. Granaty dymne mieli uzbrojone. Okej, to w takim wypadku musisz wrócić na tego typa i zabezpieczyć nas przed headsuckerami. Jest to twoim przykrym obowiązkiem. Dobra, w tym momencie już możemy lecieć przez wszystkich tutaj. Michale, czy coś tu jest ciekawego? Najprawdopodobniej nie, bo zgaduję, że tylko na górze się jeszcze zespanowali, ale sprawdzić trzeba. Choćby nie wiem co. To ty już możesz wracać w takim razie. Tutaj. A ty, Ignus, zajrzysz do środka do... O, tu zajrzysz, ale też nic nie ma. Okej, dobra, to myślę, możemy wracać w miarę bezpiecznie. Okej, i teraz tak, wszyscy z bronią wybuchową. Zapraszamy was na imprezę. Zróbmy więc imprezę, jakiej nie przeżył nikt. Teraz tak, wszystkie roboty. Roboty też lecą tutaj, bo w bibliotece raczej na pewno ich nie ma. Ty będziesz spieprzać stąd, ponieważ krwawisz, a byłoby rozsądnie nie umrzeć od razu. Więc cię kierujemy tu. A ty już nie masz co zrobić. Wy jeszcze możecie zrobić ruchy potencjalne, więc poprosimy. Popper, jeden jedyny popper wybuchł i mam nadzieję, że to był jeden jedyny popper, bo czas oczywiście to zademonstruje dopiero. Co za trąbienie! Nie trąbić mi tu. Okej, i zobaczmy, co się stanie. I czemu bym trąbił? Gdzieś się schowali, najprawdopodobniej na górze, ale wiadomo. Trzeba uważać.
Nie, znaczy nie ty, tylko ty jesteś w ośrodku uwagi, ponieważ musisz zabezpieczyć ostatni Brainsucker Pod. Okej, i w tym wypadku najchętniej bym cię zwolnił już do domu, wiesz? O, w ten sposób. Ciebie też trzeba zwolnić do domu, bo krwawisz. Okej, i kontynuujemy eksplorację. Wy sobie już możecie pójść, obywatelu. Ewelinko, penetrujesz oficjalnie tą windę. Zobaczymy, co się stanie. So far, so good. Pod ścianę poprosimy. Ignus, pójdziesz z Ewelinką na górę. Czy tu są dwa piętra? Byłoby dobrze, żeby nie było, ale nie, nie ma. Dobrze. I teraz tak. Wy z bronią wybuchową będziecie czekać na sam koniec. Więc was tylko ustawię. Okej, i stoicie wszyscy. Okej. I teraz tak, moje dwa pozostałe roboty, które jeszcze potrafią w miarę żwawo śmigać, też na górę poprosimy. Ale laguje gra. <laughs> Powinienem więcej cyklów procesora dać z DOSBoxa, ale tak jest wygodniej, bo dźwięk nie rwie. Wiecie, skonfigurowanie do końca DOSBoxa to nie są tanie rzeczy. Turn end, zobaczymy, co się stanie. Yep. O, was jeszcze nie ruszyłem. Dobra, Multiworm tam gdzieś jest. To niedobrze. No, cywile, spieprzać stąd. Mhm. No dobra, no to... Dobry. Shit, będę potrzebował troszkę wymyślniejszej No dobra, przynajmniej znalazłem was. No to tak, ciebie się trzeba pozbyć priorytetem. Jakie oszczędzanie! Okej, nie udało się. Dobra, spieprzasz i się odwracasz. Teraz tak, ty masz w miarę dużo jeszcze time unitsów, więc ty będziesz kolejną osobą, która spróbuje. Okej, próbujemy.
O, uparty! Nie do pokonania. Wczytuję save'a. Będziemy potrzebowali to rozbić później na dwa podejścia. Przede wszystkim będzie trzeba puścić gości z bronią wybuchową przodem, ponieważ oni se muszą poradzić z multiwormem. Ale przynajmniej wiem, gdzie są. Strasznie nadymione to i gra laguje. <laughs> No dobra, priorytet. Ludzie z bronią. Was prosimy o wyskoczenie na górę. Dobra, teraz rozejrzyj się w tą stronę, bo jest szansa, że też tu są. Dobra, będziesz eksplorował ten korytarz. Braku laku. Teraz tak, ty, tu. Duży workspace. Tutaj raczej nikogo nie ma. Okej, to ty będziesz eksplorował ten workspace. Okej, no to teraz tak. Was trzeba jeszcze zajrzeć trzeba tutaj, czy przypadkiem. Looks clear. Okej, a ty będziesz stać jako zabezpieczenie. No cóż, zobaczymy, co się stanie. Turn end. Prosimy. Yep, uciekaj. Byłoby dobrze, żebyś szedł w miarę rozsądnie, ale niestety nie jest to dla ciebie opcją, z tego co widzę. Dzień dobry. Nie ty.
Dobrze. Teraz byłoby dobrze, żebyście nie... No właśnie. Żebyście tego nie robili. No okej. Może być. Nie jest to najbardziej, że tak powiem, wydajny rezultat, ale może być. Spróbuję dokończyć tą misję jeszcze w tym odcinku, także czekamy cierpliwie. No niestety. I teraz tak, musicie się odsunąć wszyscy, żebym mógł napierdalać. Ty też się musisz odsunąć. No i cóż. Wygląda ok. No w takim wypadku możemy cię już podpuścić tutaj, gdzie w pobliżu jest szanowny pan Plujka. Tylko pytanie gdzie? Odpowiedź brzmi nie tu. Więc biegamy. Na pewno też nie tu, ponieważ ty dalej czekasz. Looks clear. Może być w kiblu, więc jeszcze cię poślę, żebyś tutaj popatrzył. Ale mam podejrzenia, że jest gdzieś tu. I domyśliłem się. Okej. No to... Wszyscy. Dobrze. No, to będę kończył ten odcinek, tylko niech przylecą wszyscy. I prawda, ich gear ogarnę w bazie. Instytut niczego. <laughs> W sensie osoby, a nie konceptu niczego. No dobra, Alien Containment już mi jest w zasadzie niepotrzebny aż tak mocno, ale przyjrzymy się dokładnie. Olać. Dobra. Okej, pauza i zajrzyjmy do bazy, co mogę sprzedać i tak dalej, i tak dalej. Smoke Grenade 2. <laughs> Toxigany mi się robią powoli. Dobrze. Disruptor gunów od groma mógłbym sprzedać, ale... Znaczy od groma już sprzedałem w zasadzie, ale... Wiadomo. Brainsucker Launcher sprzedajemy. Nie zarabiam na nim wprawdzie szczególnie dobrze. Czemu Brainsucker Pod się aż tutaj przeniósł? Okej. I to chyba wszystko.
Chyba wszystko. Okej. No to teraz tak. Research jeszcze tylko zbadajmy. Ostatni Skeletoid się robi. Alien Artifact też się robi. Okej, no to tutaj skończę ten odcinek. Tak, oj, nie. Tutaj skończę ten odcinek, także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej, a tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.